No to dzisiaj mamy piątek. Trochę taki leniwy dzień sobie zrobiłem. Za bardzo się dzisiaj tam nie eksploatowałem. Wczoraj, tak jak widzicie w tej chwili na filmie, no próbowałem tą matkę zlokalizować, ale ani w jednym ulu, ani w drugim jej nie widzę. Za to jest masa pokarmu, komórki są zalewane, są też odbudowywane, ale nie są tak z taką prędkością, jakby gdzieś im się tam spieszyło. Jest chyba mało pożytków i może dlatego mają takie małe tempo. Myślałem, że w tej nadstawce będzie bardziej po tych 2 tygodniach, że będzie więcej po prostu tej odbudowy, ale tak naprawdę nie jest za dużo. No i tak jak mówię, no wygryzają się te pszczoły, ale nie widać, żeby znowu jakiś czerw tam były jajeczka składane czy coś takiego. Także podejrzewam, że nie ma tej matki. Budują komórki na mateczniki, no ale co z tego, jak nie ma kto jajka złożyć. No. Także zastanawiam się naprawdę nad zakupem matek do obu uli, no i zobaczymy, jak to będzie. No na razie jest jak jest, no. I tyle. A, no i jeszcze zrobiłem kolektor. Znaczy, no kolektor jest zrobiony, nie? Tylko chodzi mi o to, że pod kolektor podłożyłem papę, co będzie dodatkowo absorbować jakby tą temperaturę. Z kolektora w zasadzie już można korzystać, bo jest na tyle ciepło i na tyle się nagrzewa, że warto już pomyśleć o prysznicu. Może jutro spróbuję podłączyć. Piach już przyszedł. Tam jest kupa cała tego piachu. Nie wiem, czy tam widzicie. No, przyjechał sobie piasek, także będzie co robić. No, a jest co robić, bo trzeba będzie dzisiaj jeszcze skuć trochę tego fundamentu. Zaraz będę brał się za jego nacinanie. Muszę trochę ogarnąć w ogóle tutaj w tej altanie, trochę wynieść tych rzeczy, żeby po prostu sobie przygotować ten front robót. No. To biorę się za robotę. Jutro sobota. Jadę rano do tartaku po deski. Po deski i po kantówki.
No i dobra, to przyciąłem te fundamenty. Widać jeszcze obłok mgły po tym pyleniu. I to jest chyba jedyne zastosowanie takiej maski budowlanej. Najlepsze. Pokażę Wam, co zrobiłem. No. Pociąłem tak te fundamenty. <clears throat> Dzięki temu powinno łatwo się je skuwać. Podejrzewam, że jedno uderzenie młotka wystarczy, żeby po prostu to puściło, nie? Zobacz. No. No. No, ładnie się kruszy. I to mi zaoszczędzi dużo roboty, czyli tak zwane łatwe kucie. Dobra, ja teraz się z Wami żegnam. Do jutra, do soboty. Muszę, jak widzicie, odwiedzić łazienkę. <laughs> No i tyle. To do jutra. A jutro oczywiście będę kuł cały ten bałagan. No i zobaczymy, co jeszcze dzień przyniesie. Także na razie, hej.
No cześć, witajcie w sobotę. Ja właśnie jadę teraz do tartaku. Jest godzina około 10. Zamówiłem 3 kantówki takie heblowane. No i wezmę parę desek na te drzwi. No głównie chodzi mi teraz, skupiam się na tym wejściu do tej komórki. To już chciałbym to skończyć. Wczoraj zrobiłem to, co zrobiłem. Tam pociąłem sobie te fundamenty, tak żeby obniżyć ich poziom trochę. No i teraz wezmę te kantówki i będę po prostu już mógł dalej ruszyć z tymi pracami, bo przez tego koronawirusa to były takie klimaty, że nie mogłem piachu się doprosić. No i też bałem się trochę do tego tartaku jechać też, bo tutaj w tym rejonie było dosyć takie duże zagłębienie, jeśli chodzi o te wszystkie choroby, znaczy o tego wirusa. No. Także mam nadzieję, że sytuacja się ogólnie normuje jakoś i będzie można to wszystko kontynuować bezproblemowo. No to ja jadę do tartaku, może mi się uda coś tam sfilmować. To wam po prostu pokażę, jak tam jest. No więc tak to jest w tym tartaku. Jest spora kolejka dzisiaj.
Więc mimo wszystko trzeba będzie poczekać trochę. No i dobra, to wszystko już mam. Kantówki mam, deski mam na drzwiczki. Jeszcze zostanie kupić jakieś tam zawiasy. No i to będzie wszystko w tym temacie, jeśli chodzi o całą tą komórkę. No ale jakby mnie tak teraz policja haltnęła, no to bym pewnie niezły mandat dostał. Mam tylko kawałek na szczęście. No to teraz biorę się za kontynuowanie tego kucia, tych fundamentów. Chcę to zrobić za pierwszym razem, czyli za pierwszym podejściem. Już wszystko sobie tak przygotować, żeby już nie musieć w tym pyle się męczyć. No towar już jest, tutaj widzicie sobie zniosłem z samochodu. To już jest właśnie to na tą komórkę, na tą część frontalną, czyli te drzwiczki i te boki ścianek. No. Dobra, biorę się, bo jest dobra pogoda, bo jest wiatr w tą stronę, <laughs> także wszystko będzie szło w tą stronę, ten cały syf. Potem oczywiście całość będę musiał spłukać. Dobrze, że nie ma jeszcze elektryki. To po prostu wezmę szlau i to wszystko przelecę wodą i będzie ok. No.
No i dobra, to ja się już uporałem z tym kuciem. Tak jak widzicie, zostało trochę materiału do wyniesienia, do usunięcia. No ale jest to, o co mi chodziło. Będę chciał zrobić po prostu wylewkę na tym poziomie, który jest tam w tej komórce. I tutaj sobie ładnie podleję pod te kamienie i to będzie takie wrażenie, że to jest po prostu jedna posadzka. Nie? Jeszcze nie wiem, z czego będę to robił. Najprościej by było po prostu wylać beton, nie? I tyle. No ale jednak nie chciałbym tak po najmniejszej linii oporu z tym tematem lecieć. No może po prostu zrobię jakieś takie kamienie. Wiecie, poukładam. Jest tutaj masa kamieni. Ogólnie tu są takie tereny, że tych kamieni jest pod dostatkiem. Zaraz oczywiście to wszystko zmyję, łącznie tutaj z piecem, szlauchem, z wodą. Całego tego pyłu się pozbędę, dlatego że po prostu jutro będę tutaj piekł chleby i musi być czysto, nie? No, bo nikt by nie chciał <laughs> takich chlebów z pyłem jeść, chociaż słyszałem, że do pieczywa się dodaje gipsu. No nie wiem. Dobra. Zobaczcie, jakie kostki brukowe wyprodukowałem. No. Może się do czegoś przydadzą. <laughs> Nie, no oczywiście pójdą jako gruz. Nie ma się co tam przejmować. Będzie jak będzie. Dobra. To ja się biorę teraz za uprzątnięcie tego syfu. Potem zmyję te ścianki, tak żeby to wszystko doprowadzić do jakiegoś takiego stanu względnej używalności. No.
No to sobota już mija powoli, tak jak widzieliście skułem to wszystko to, co mi tam odstawało, to co chciałem po prostu pozbyć się tego, trochę obniżyć ten poziom, tak żeby na ewentualną przyszłą podłogę już zrobić wszystko w jednym poziomie, żeby to też w miarę estetycznie wyglądało. Trochę za gruby ten fundament tej altany sobie wymyśliłem. W zasadzie to ona nawet nie musiała mieć fundamentu, ale skoro doszły te piece i te stanowiska, no to jednak fundament był zasadny. No tutaj mam już gruz, wszystko sobie posprzątałem. No i tak jak widzieliście, umyłem ściany, znaczy umyłem wszystko z tego pyłu. To jest ten plus, że to wszystko jest na zewnątrz i można po prostu polecieć ze szlauchem i wszystko wodą opierniczyć i jest ok. No. I jeśli podoba Wam się to, co robię, to oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i co tam jeszcze? A jeśli chcecie mieć informacje na bieżąco, to oczywiście cyknijcie jeszcze ten dzwonek przy subskrypcji i zapraszam Was na moje playlisty, które są takie tematyczne, no w zasadzie, bo tam jest trochę o pszczołach, jest o właśnie piecu, jest o wypiekach, jest o pewnych rzeczach, które będą w przyszłości się działy. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania, jeśli macie czas i ochotę. No to trzymajcie się i powodzenia. Pozdrawiam Was, cześć.